Uniwersytet musi się otwierać, ale zarazem musi mieć odwagę pielęgnować w sobie te wartości, z którymi spotkamy się tylko na terenie uniwersytetu. Wartości, które są tylko żywe w przestrzeni uniwersytetu. Uniwersytet wtedy jest mocny, kiedy ma właśnie odwagę te uniwersyteckie wartości pielęgnować.
Wiedza jest czymś, co się dyskutuje, co nie ma jednoznacznych interpretacji, że to nie spada z nieba, tylko się to produkuje w sporach, w kłótniach, konfliktach, że nic tutaj nie jest jednoznaczne.
Wewnętrzna otwartość uczelni musi również przełożyć się na tę otwartość zewnętrzną. Natomiast bez otwartej wewnętrznej struktury żadna uczelnia nie będzie też otwarta na zewnątrz.
Nie każdego stać na to, żeby studiować przez 3 czy przez 5 lat. Nie każdy może sobie na to pozwolić. Rozciągnięcie tego w czasie, możliwość zdobywania doświadczenia własnymi kanałami, we własnym rytmie, akumulowania tego w postaci jakiegoś tam pakietu wiedzy, który no, niesiemy ze sobą, jakby dajemy możliwość, stwarzamy sobie możliwość właśnie no, takiej autoprezentacji, tak, zbudowania swojej pewnej biografii edukacyjnej w dłuższym czasie, w różnych miejscach. To jest strasznie ważne dla takiej polityki społecznej równości.
Ta otwartość moim zdaniem musi być przemyślana. Z perspektywy na przykład uczelni artystycznej takim marzeniem moim jest sytuacja, w której artyści, młodzi artyści, studenci realizują 90, może 75, może 80% programów uczelni artystycznej. Natomiast wszystkie inne uczelnie, które nie mają charakteru artystycznego, są jakby otwarte na to, że oni te 15 czy 10% tego programu mogą sobie przeznaczyć na to, żeby partycypować w wykładach, w zajęciach, które ich interesują.
Możliwość zapisywania się na poszczególne kursy, a nie na całe programy. Czyli w momencie, kiedy ta logika zarządzania programami kształcenia się jakoś zadomowi w Polsce, ta, którą obecne reformy wprowadzały, niedawne reformy wprowadzały, czyli opieranie się na jakby takich modułach i dobrze określonych kwalifikacjach. Myślę, że to też będzie możliwe.
Jeśli abstrahujemy od tych postulatów metodologicznej poprawności, które obowiązują w świecie nauki, i jakby uwolnimy poznanie właśnie od tej metodologii, to wtedy okazuje się, że w tym procesie powstawania prawdy, w tym procesie poznawania świata obecna jest zarówno nauka, jak i sztuka, że ludzie, którzy tworzą czy to naukę, czy to sztukę, gdzieś tutaj dają takie wierności właśnie tej takiej pasji poznawczej.
Studia Obejmują jakiś moment, w którym jesteśmy zmuszeni do wykonania pewnego projektu badawczego. Krótko mówiąc, w dużym skrócie uodparnia nas to na manipulację, na demagogię. Stajemy się bardziej krytyczni, bo wiemy, że wiedza jest generowana, wytwarzana, że są jakieś procedury kontroli, rzetelności, trafności. Możemy zadać pytania dotyczące tego, skąd to wiadomo, w jaki sposób przeprowadzono wnioskowanie, na jakich argumentach ono jest oparte, na jakiej bazie empirycznej ono jest oparte, na jakiej próbce te dane zostały zgromadzone. Po prostu takich rzeczy się dowiadujemy, studiując cokolwiek na dobrą sprawę.